Siemanecko, z tej strony Dexter i to jest dziwne, co mam baka przed skina, ale nie chciałem się zbijać od mojej siostry. Bardzo źle, bardzo źle. Ale dobra. To jest mój serwer, sam go robiłem. Na razie jest to druga, jak zauważę, to więcej jakichś graczy. Ech. Jak zauważę więcej graczy, to zrobię do 3. I jak będzie znowu tak, to do 4. A max to ma u mnie 10. Ale pokażę wam tutaj. Admin i to są Vivo, ale nie, to ktoś po prostu filmik po prostu tak ten wygląda. I Klaudia i Carlos. Właściciel Dexter, Skype, Fire Dragon, Minecraft, YouTube, Fire Dragon albo Dexter. Technik, nie mamy już tutaj technika, ale dobra. To po prostu serwer sobie pozwala. To jest domek Comics Hala. Sam go zrobił. Dałem mu ity. Szyszki na 30 poziomu, dwa pocionki, szybkość, siła. Nie dałem mu narzędzia, ale dobra. To po prostu jest krótki odcinek. Klamy z mojego serwera i znowu wyszedł. Postawił sobie crafting. Ma szczęście, że poza spawnem. Dobra. Na razie widzimy się w kolejnym odcinku.